Cześć wszystkim, z tej strony Mister. Dawno już nic nie nagrywaliśmy, nic nie wypuszczałem na YouTube, dlatego w końcu postanowiłem coś nagrać dla was. Nagram dla was film, który będzie składał się z dwóch części. Najpierw zrobimy sobie opening, ponieważ zebrałem już 10 skrzynek. Mam już ponad setny level, dlatego te skrzynki dość szybko teraz się leveluje. A druga część filmu to będzie taki urywek z mojego streamu, taka ciekawostka, która w końcu udało mi się zrobić. Wybaczcie jakość tego drugiego filmu, ponieważ to mówię, to jest nagrane ze streamu, z mojej powtórki streamu, więc to nie będzie jakościowo jakoś rewelacyjnie, ale naprawdę <laughs> warto to oglądać, bo to bardzo fajna sprawa. Teraz przechodzimy do openingu. Mam nadzieję, że jakaś legenda wypadnie z tych 10 skrzynek. Powiem wam szczerze, teraz legendy to jest naprawdę rzadkość. Tak ciężko dorwać jakąś sensowną legendę. Chociaż nie powiem, ponieważ raz miałem fenomenalną skrzynkę. Miałem w niej dwie złote rzeczy i jedną fioletową, czy tam różową, czy co to jest za kolor. Ale wiecie, o co chodzi. Także naprawdę była fajna. Ale zobaczymy teraz. Oczywiście pierwsza niebieska, to się nie ma co było spodziewać. Kilka powtórek, graffiti do Divy, powtórka żniwiarza i graffiti do tupie wdowy. No to lecimy dalej. Co teraz? O, już zaczyna się dobrze. Co tu mamy? Aktywacja meka. Dobra, używamy od razu graffiti do Zenyaty. Powtóreczka. Graffiti do złomiarza. Również powtórka i poza do Reinharda. Legenda. Niech będzie. No to siup. Co teraz mamy? I znowu niebieska. Portrecik to już mamy.
Rachunek za wizytę prześlę pocztą.
Okej, powtóreczka. I Zenyatta z buta. <laughs> Lecimy dalej. Co teraz nam wypadnie? Znowu niebieska. Tak, właśnie tak mówiłem. Naprawdę ciężko teraz o jakieś sensowne legendy. Naprawdę ciężko cokolwiek sensownego teraz wydropić. Niestety. No ale mówi się trudno. Także otwieramy dalej. Co teraz nam tu się... O, jest różowa. Winston. Skórka do Winstona. Ostatnio wydropiliśmy legendę, także zmieniać nie będziemy. I trochę hajsu. <clears throat> Połowa za nami, dwie różowe, trzy niebieskie, nie, znaczy dwie, tak, dobrze mówię. Nie najgorzej. Co to? Smuga. No nic ciekawego. Jeszcze cztery. Jeszcze cztery szanse na legendę. Jeszcze cztery szanse. O, ale kolejna różowa. O, i tym razem kasa. No to ładnie, już tej kasy trochę mamy. 905 golda. Jeszcze troszkę, jeszcze 95 golda i będziemy mogli sobie sami kupić legendę, więc w sumie nie najgorzej nawet.
<clears throat> Portrety, portrety. Szkoda, że nie ten portret, którego chcę.
Nie gorączkuj się tak.
Bo przyznam wam szczerze, że poszukuję jednego portretu. Za chwilę wam pokażę, o jaki mi chodzi. Próbuję go dorwać, także nawet w tej niebie... I znowu różowa. Serio. I to powtórka. Bum. No dobra. Mówi się trudno, ale to powtórka różowej, także 50 golda wpadło. I co? Ostatnia. Ostatnie będą pierwszymi? Czy nie? Niestety nie. Kurczę, no 40 golda nam zabrakło. AFK, to fajne, zostawimy. Przez ramię. Może być. I grafit. A ja powiem wam szczerze, że tutaj coś nie kliknęliśmy, przez co się będzie pokazywało. Zawsze mnie to zawsze denerwuje. Kariera, portrety. Pokażę wam, o jakie ja szukam. O tego. Tego portretu bym chciał znaleźć, no ale mówi się trudno. 10 skrzynek, żadnej legendy, ale chyba było 5 różowych, także i tak naprawdę spoko sprawa. A teraz co? Teraz zapraszam na, tak jak mówiłem, na urywek mojego streama z dość taką fajną ciekawostką, którą udało mi się zrobić. A ja się z wami żegnam, dzięki i do zobaczenia. Hej!
Chwila ciszy i spokoju. Tak krótka, tak ulotna.
Jest! Jest! Trafiłem! Widzicie to? Jak się...
A lol.
Trafiłem do kosza! <laughs> Piłką!
Ja pierdolę.
Jak się cieszy, kurwa.
Ja mówię, nie wiem, co tu się dzieje. Ja nie wiedziałem, że taki efekt jest.
No, <laughs> pierwszy raz w życiu trafiłem.
Też nie wiem.